Hej, witam was bardzo serdecznie w nowym odcinku. Dzisiaj na samym początku przyłączymy się do pewnego koreańskiego poszukiwacza duchów, który głównie w nocy odwiedza przeróżne opuszczone miejsca na terenie Korei. Tym razem wybrał się do jednego z już dawno nieużywanych budynków biurowych. I mimo że eksploracja była naprawdę klimatyczna, a miejsce ciekawe, to tak naprawdę nie działo się zbyt wiele. Jedyne, na co można było zwrócić uwagę, to dziwne dźwięki, które jednak ostatecznie autor nagrania sklasyfikował jako zwykły wiatr. Jednak zaledwie chwilę później przestał być tego tak pewny.
야! 아! 와! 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 아! 오씨! 오, 깜짝이야. 오씨! 뭐야? 뭘? 와, 도면! 뭐야, 뭐라 했어, 방금? 여러분, 방금 들은 사람. 방금 뭐라 했어? 어? 어? 잠깐만요, 잠깐만요. 하지 마세요. 아, 제가 갈게요. 뭐야? 혼자가, 뭐야? 오, 씨발, 잠깐만. 와, 씨발, 잠깐만.
Gdy wydawało mu się, że znowu usłyszał coś podejrzanego, zauważył, że kartki czegoś, co wygląda na arkusz z planami budynku, same z siebie się poruszają. Co więcej, to samo tyczyło się drzwi wejściowych i stojącego nieopodal krzesła. Lekko przestraszony, co zresztą nie dziwne, mężczyzna wybiegł z budynku i postanowił spędzić chwilę na zewnątrz, żeby się uspokoić. Dopiero po jakimś czasie wrócił do eksploracji, ale tym razem wybrał się do innego, przyległego budynku. Od razu, gdy wszedł do pomieszczenia, jego uwagę przykuły dziwne plamy na podłodze. Plamy, które automatycznie przywodzą na myśl krew. Osobiście wydaje mi się, że była to raczej zaschnięta już dawno farba, ale nie możemy go winić za takie skojarzenia. Ostatecznie dookoła niego działo się coś naprawdę ciężkiego do wyjaśnienia.
그래서 뭐 비린내 같은 게 났나? 그래서 뭐 비린내 같은 게 났어?
Zasłona znajdująca się zaraz obok niego sama z siebie się rozsunęła. Co więcej, gdy chwilę później ostrożnie zajrzał do środka, pomieszczenie było kompletnie puste. W pewnym momencie przy eksploracji tego pomieszczenia mężczyźnie zaczęło się wydawać, że słyszy wyraźne szepty, jakby coś chciało się z nim skomunikować. Przyznam się, że ja osobiście nic takiego nie słyszę, ale zachęcam was do obejrzenia całości jego wyprawy, bo być może wy znajdziecie coś, co mi umknęło. Link tak jak zawsze w opisie. Użytkownik TikToka Abad Garcia od jakiegoś czasu mierzy się w swoim życiu z czymś naprawdę przerażającym. Mierzy się z tajemniczym bytem odpowiedzialnym za różne ciężkie do wyjaśnienia zjawiska w jego domu. Co gorsza, w odróżnieniu od innych takich sytuacji, cokolwiek zamieszkuje dom Abada, niejednokrotnie zadało mu fizyczne obrażenia. Wszystko zaczęło się już dość dawno, ale pierwszych zjawisk nigdy nie udało się mężczyźnie nagrać, bo były po prostu nagłe i niespodziewane. Dopiero po jakimś czasie cokolwiek to jest jakby zaczęło przybierać na sile, a manifestacje zaczęły trwać znacznie dłużej. Oczywiście takie nagrania często okazują się fejkami i komentujący natychmiastowo oskarżyli go o użycie żyłki. Jednak Abad odniósł się do tego i nagrał krótki film, próbując sytuację odtworzyć używając właśnie linki. Ku zdziwieniu ludzi wyszło na to, że drzwi jego szafy są po prostu zbyt ciężkie, a gdyby chciał coś takiego zrobić przy użyciu lekko widocznej żyłki, byłoby to po prostu niemożliwe. Zjawiska w domu Abada nie ustawały, a wręcz przeciwnie, było ich mnóstwo, a prawie wszystkie zwykle orbitowały wokół zabawek jego dziecka, tak jak na przykład tutaj.
No hay nada, miren. Lo jala hacia abajo. No hay nadie abajo de la cama, como habían dicho.
Mężczyźnie czasami wydawało się, że ma w domu istne Toy Story, bo pełno zabawek nagle się włączało lub po prostu bez powodu zaczynało się w dziwny sposób poruszać. W tym akurat konkretnym przypadku łatwo by było coś takiego zrobić, chowając się pod łóżkiem, ale jak sami widzieliście, nikogo innego tam nie było.
Jednak to wcale nie to było w tym wszystkim najgorsze. Mężczyzna co jakiś czas budzi się cały posiniaczony i z dziwnymi śladami zadrapań, czy nawet śladami duszenia na szyi. Jak powiedział pewnego razu, ze snu wyrwało go uczucie podduszania i nie był w stanie nabrać tchu. Gdy odzyskał władzę nad ciałem, okazało się, że na jego szyi widnieje bardzo wyraźny ślad po duszeniu. Cokolwiek go prześladuje, jest w stanie wyrządzić dużo większą szkodę niż kilka siniaków. Mężczyzna wrzucił również nagranie, w którym widzimy jego zakrwawione usta, a chwilę później pozbywa się trzech zębów, które, jak mówi, coś naruszyło do tego stopnia, że mógł je bez problemu wyciągnąć. Oczywiście ze względu na politykę YouTube'a nie mogę wam tego pokazać, ale możecie zobaczyć te nagrania wchodząc na jego profil. Jednak to, co jest najbardziej zastanawiające, to jak ten tajemniczy byt oddziałuje na mieszczące się w mieszkaniu zabawki. Mężczyzna nawet w pewnym momencie powyciągał z nich wszystkich baterie i to właśnie to jest w tym wszystkim najdziwniejsze. Zobaczcie sami.
Lo había dejado arriba de la cama. Mi esposa lo pone ahí después de que tiende la cama. Acá está tirado. Mírenme. Que me debe de hacer nada. A ver, dijeron que le quitara la pila. ¿Ya vieron? No hay nada.
Analogicznie do nagrania z szafą ludzie zarzucili mu oszustwo, jakoby miał zamontować w zabawce inne źródło zasilania, w środku. Jednak Abad szybko rozwiał wszystkie wątpliwości, rozbierając zabawkę i pokazując ludziom, że po prostu nie byłoby tam miejsca na jakiekolwiek inne zasilanie. Oczywiście to tylko jedno z wielu nagrań z tajemniczo działającymi zabawkami. Póki co sprawa cały czas się rozwija, ale mężczyzna do tej pory wrzucił naprawdę wiele dziwnych doświadczeń, więc zachęcam do rzucenia okiem na jego profil. Link oczywiście w opisie. Przyłączymy się teraz do indonezyjskich łowców duchów, którzy już kiedyś gościli u nas na kanale. No może nie do końca łowców, a bardziej ludzi, których głównym zamiarem jest przynoszenie błąkającym się duszom ukojenia poprzez odprawianie modlitw w potencjalnie paranormalnych miejscach. Oczywiście mimo tak szlachetnego celu, czasami możemy mieć wrażenie, że duchom wcale nie do końca podoba się to, co robią. Tym razem wybrali się na potencjalnie nawiedzony, opuszczony plac zabaw, który przed laty był świadkiem brutalnych porwań i morderstw.
Po tym jak dokładnie wytłumaczyli swoim widzom historię tego miejsca i przeprowadzili wstępne oględziny, żeby upewnić się, że są sami, przytrafiło się im coś bardzo dziwnego.
ทำการเริ่มพิธีกรรมสื่อสารกับน้องนะครับ โดยการใช้ธูปและเทียนเนี่ยเอาสายสิญจน์เนี่ยพันนะแล้วก็พันที่มือพี่โอจุด แล้วก็ทำการสื่อสารว่าน้องเขารู้ตัวไหมว่าน้องเขา
อืม อือฮึแต่ส่องไฟนี้มีใครจะทำอะไรเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยในกล้องเห็นไหม เมื่อกี้ในกล้องเห็นไหมมันขยับขยับเองไม่ได้โดนนะ บ้านี่ลมไหนจะเผา
ลมหรือเปล่าลมเปล่าวะ
ลมไหนจะ พัดเล็กได้ปิวขนาดนี้
พัดเล็ก
เสียละ
ไอ้เหี้ยชิบหายละ ไอ้เหี้ยน้องมาเนี่ยไอ้โอ้
ฉันกลัวผีเล็กน้อย
ไอ้นี่เราจะทำพิธีต่อไหมนี่
Gdy tłumaczyli, jak działa rytuał, stojąca nieopodal nich huśtawka sama z siebie zaczęła się poruszać, co oczywiście przywodzi na myśl jedną bardzo straszną możliwość. Mieli do czynienia z duchem małego dziecka. Oczywiście mężczyźni kontynuowali, przeszli do modlitwy i to właśnie wtedy stało się coś naprawdę przerażającego.
เฮ้ยพี่อาร์ต เป็นไร
เชี่ยแม่ง เทียนแม่งดับเองอะคามือเลย
Gdy reszta się oddaliła, a jeden z nich zapalił świeczkę i siedział w ciemności, ta nagle sama z siebie zgasła. Ale tak naprawdę tutaj powinniśmy zwrócić uwagę na coś innego, na coś dużo bardziej przerażającego. W ciemności za mężczyzną jesteśmy w stanie dostrzec coś, czego nie powinno tam być. Cokolwiek to jest, staje się nieco bardziej widoczne przy rozjaśnieniu. Tylko co to jest? Może tamtej nocy faktycznie mężczyźni mieli do czynienia z duchem małego dziecka, który tak naprawdę nie życzył sobie od nich żadnej pomocy. Nie udało mi się ustalić źródła następnego nagrania. Rzuciło mi się któregoś razu na profilu, który wrzuca urywki potencjalnie paranormalnych nagrań. Niemniej, mimo że krótkie, to jest dość ciekawe.
Yeah.
Can you get it now?
Stay there. Okay. Come on, buddy. Yeah, you can go.
Come here. It's okay.
Niejednokrotnie widzieliśmy już motyw pukania do drzwi, zupełnie tak jakby cokolwiek to jest, chciało zostać wpuszczone do środka. I nie oszukujmy się, coś takiego można by było dość łatwo spreparować, jednak w tym przypadku wiarygodności całej sytuacji dodaje reakcja dziecka, które jest obecne na swoim miejscu z ojcem. Tak więc być może dziecko czuło lub słyszało coś więcej niż to, co zdołał zarejestrować jego rodzic. Kolejne nagranie pochodzi z bliżej nieokreślonego szpitala, a jak wiadomo, szpitale to miejsca, gdzie śmierć jest na porządku dziennym, więc można założyć, że jeśli szukać gdzieś paranormalnych zjawisk, to właśnie tam. Jest to nagranie ze szpitalnej kamery zamontowanej w jednym z aktualnie pustych pokojów.
Movieron la silla, ya no tembló. Pero muestra el video porque nadie va a creerlo. Pero ¿cómo? Lo buscaba, Señor Jesús. Que descanse lo que sea, Señor. ¡Ay, qué terrible! Pero ¿cómo? Se volvió la silla. Mira.
Co prawda pokój jest pusty, ale to może oznaczać, że to, co widzimy na nagraniu, jest sprawką jego byłego lokatora. Oczywiście są to tylko moje domysły, bo nie posiadam żadnych informacji o samym nagraniu, ale muszę przyznać, że reakcja oglądających zapis z kamery pielęgniarek nadaje całej sytuacji ogromnej dozy wiarygodności. I na dzisiaj, moi drodzy, to już wszystko. Bardzo dziękuję za wasz czas i za obejrzenie tego odcinka. Jeśli wam się podobało, to zróbcie mi tę małą przyjemność i zostawcie po sobie subskrypcję. Będzie mi naprawdę bardzo, bardzo miło. No i oczywiście ślicznie dziękuję wszystkim zacnym ludziom, którzy zdecydowali się wspierać kanał finansowo. Jesteście najlepsi. A jeśli ty chcesz dołączyć do zacnego grona wspierających, link ze wszystkimi informacjami znajdziesz w opisie. A teraz, moi drodzy, czas się już pożegnać. Do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się. Cześć!